11-letni Krzysiu Piątek z ręcznikiem AC Milanu na wakacjach, a to już 23-letni pan piłkarz Krzysztof w barwach tego legendarnego klubu. Wczorajszy dzień był zdecydowanie najciekawszym dniem pod kątem tego zimowego okienka transferowego. Higuain oficjalnie w Chelsea, wielki talent Ajaxu Frenkie de Jong podpisał kontrakt z Barceloną, a Piątek został najdrożej kupionym polskim piłkarzem w historii. Dowiecie się dzisiaj kilku naprawdę ciekawych rzeczy na temat tego transferu. Powiem wam, co czeka go w Mediolanie i dlaczego nie zagra z numerem 9. Czy Piątek przełamie ostatnią klątwę napastników Milanu? Na końcu będę miał dla was kilka innych newsów ze świata piłki. Skomentuję na przykład kontuzję Neymara, przez którą może nie zagrać nawet z Manchesterem United, zatem zapraszam do oglądania.
Dla mnie, jeżeli dzisiaj ktoś nie kupi piątka za 3, tam od 3 do 5 milionów euro, to za parę lat będą płacić po 30 za niego, także to.
Mało kto spodziewał się tego, że słowa Michała Probierza spełnią się tak szybko. W końcu jeszcze kilka miesięcy temu Piątek zdobywał bramki przeciwko takim drużynom jak Termalica czy Sandecja, a już niespełna pół roku po transferze do Genui stał się najdrożej kupionym polskim piłkarzem w historii. Włoskie media nie kryją zdziwienia, że Milan zapłaci za niego 35 milionów euro od razu w jednej racie. Oficjalna prezentacja Piątka odbyła się dzisiaj o godzinie 13, a dyrektor generalny Milanu skomentował ten transfer w takich słowach. To dla nas ekscytująca inwestycja na teraz, ale przede wszystkim na przyszłość. Krzysiek to zawodnik, który wpisuje się w profil piłkarza, których poszukujemy. Jest młody, zdolny i ambitny, jest symbolem odbudowy Milanu. Jestem przekonany, że kibice będą zadowoleni z jego gry. Nowi kibice mogą być zadowoleni nie tylko z powodu tego, co pokazywał na boiskach Ligi Włoskiej w barwach Genui, ale i także z powodu zdjęcia, które od wczoraj krąży po internecie. Jak się okazało, Piątek był w dzieciństwie kibicem AC Milanu. Chyba nie ma w tym nic dziwnego, w końcu w okresie, kiedy robiono tą fotkę, Milan zdobywał swój siódmy puchar Champions League. Wielu z moich młodszych widzów pewnie nie pamięta o wielkości tego klubu, dlatego tak na szybko przypomnę. Więcej pucharów Ligi Mistrzów ma od Milanu tylko Real Madryt. Bardziej utytułowany na włoskim podwórku jest tylko Juventus, a w barwach czarno-czerwonych grało aż 6 zdobywców złotej piłki. Czy słowa dyrektora Rossonerich się potwierdzą i Polak zostanie jednym z symboli odbudowy wielkiego Milanu? Piątek zastąpi na San Siro Gonzalo Higuaina, który wrócił wczoraj pod skrzydła Maurizio Sarriego i spróbuje swoich sił w lidze angielskiej. Kolejne pytanie to, czy Piątek przerwie tą klątwę napastników AC Milanu. W ciągu ostatnich 6 lat włodarze z San Siro wydali na nowych snajperów aż 200 milionów euro, ale ani Torres, ani Balotelli, Carlos Bacca, Andre Silva czy Luis Adriano nie byli w stanie nawet zbliżyć się do tego, co niegdyś dawał klubowi legendarny duet Szewczenko-Inzaghi. Pewnie wielu z was zastanawia się też, kto będzie rywalem Piątka po odejściu Higuaina. O miejsce w podstawowym składzie Krzysiek powalczy z wychowankiem Milanu 21-letnim Patrykiem Cutrone. Piątek jednak powiedział jasno, nie boję się rywalizacji w składzie, zrobię wszystko, żeby grać i żebyśmy awansowali do Ligi Mistrzów. Chcę robić wielkie rzeczy.
I takie nastawienie to mi się podoba. Z drugiej strony niewykluczone, że Gattuso zdecyduje się na grę dwoma napastnikami, których obsługiwać będzie Suso i inny nowy nabytek Milanu Lucas Paqueta, który ciągle porównywany jest do wielkiego Kaki. Pierwszy trening Piątka z nowymi kolegami odbył się dzisiaj o 15:30, a szansa debiutu już w tą sobotę w domowym meczu przeciwko Napoli. Jak uważacie, czy Piątek wejdzie z buta do drużyny i dostanie szansę gry już 4 dni po swoim transferze? Ale by było pięknie zobaczyć na San Siro polską rywalizację Milik kontra Piątek. Wielu z was zastanawiało się także, co z tym numerem, dlaczego nie dziewiątka, tylko dziewiętnastka. Pierwsza teoria jest taka, że zrezygnował z niego celowo z powodu tej w cudzysłowie klątwy, jaka ciąży nad nim w ostatnich latach. Zaś drugi, bardziej realny scenariusz to taki, że dziewiątka została już obiecana Patrykowi Cutrone. Ciekawie byłoby też, gdyby dostał trzynastkę, wtedy mógłby stać się dla obrońców Serie A prawdziwym piątkiem 13. Skoro ta cała saga transferowa dobiegła końca, teraz pozostaje mu już tylko życzyć jak największej ilości minut oraz goli, braku kontuzji, no i oczywiście awansu do Ligi Mistrzów. Wczorajszy dzień przyniósł także świetną wiadomość dla kibiców Barcelony. Duma Katalonii wygrała wyścig o wielki talent Ajaxu i Frenkie de Jong przeniesie się na Camp Nou zaraz po zakończeniu tego sezonu. Kwota transferu wyniosła 75 milionów euro, a jego nowa klauzula w kontrakcie Barcelony to 400 milionów euro. Wtedy pojechaliśmy na Camp Nou jako fani, żeby obejrzeć twój wymarzony klub. Dzisiaj spełniłeś swoje marzenia, nie mogę się doczekać. Tak transferu do Barsy pogratulowała mu jego dziewczyna. Taka tam mała ciekawostka, w końcu wielu uważa, że to kanał pełny boiskowych ciekawostek. Kibice Milanu chyba nie za bardzo będą tęsknić za Higuainem, a po jego odejściu do Chelsea zaczęli nazywać go panem Nutellą z powodu jego wielkich zamiłowań do słodyczy. Chelsea zapłaciła Juventusowi za jego wypożyczenie 9 milionów euro, a Gonzalo będzie miał okazję na ponowną współpracę z Maurizio Sarrim. Czy stworzą z Hazardem duet, który zapewni Chelsea miejsce w pierwszej czwórce? Ciekawe, jak poradzi sobie w Premier League. Teraz fatalne wiadomości dla kibiców Paris Saint-Germain. Podczas wczorajszego meczu Pucharu Francji Neymar opuszczał murawę ze łzami w oczach, a pierwsze badania wykazały odnowienie kontuzji stopy z zeszłego sezonu, kiedy to Brazylijczyk pauzował przez 4 miesiące. Jeżeli wstępna diagnoza się potwierdzi, oznaczałoby to, że Paryżanie będą musieli radzić sobie bez niego w starciu z Manchesterem United. Co ciekawe, internauci stworzyli już nawet na ten temat swoje teorie spiskowe, zwracając uwagę na to, że Neymar kolejny raz łapie kontuzję w tym samym okresie czasu, zaraz przed urodzinami jego siostry. Zanim doszło do tej kontuzji, jeden z piłkarzy Strasburga skopał go po nogach kilkukrotnie tylko w jednej akcji, a Neymar zrewanżował mu się chyba w najlepszy sposób, czyli ośmieszył go umiejętnościami piłkarskimi. Jeżeli pojawią się jakieś nowe newsy w kwestii tego, ile będzie pauzował, poinformuję was o tym na naszej grupie Boiskowe Świrki. Z szybkich newsów i ciekawostek, Real Madryt wyprzedził Barcelonę oraz Manchester United i stał się najbogatszym klubem na świecie.
Genua zainteresowana jest kolejnym Polakiem, tym razem chodzi o Filipa Jagiełłę z Zagłębia Lubin. Kalinić może zostać wypożyczony do Schalke z opcją pierwokupu za 15 milionów euro. Piłkarz Fulhama Bakar Kamara został aresztowany po tym, jak pobił jednego z klubowych pracowników. Jeżeli czekasz na kolejne odcinki, zostaw jakąś łapkę w górę, a na koniec zapraszam Was jeszcze na mój nowy film, który wrzuciłem wczoraj na kanał Fortuny. Wbijajcie, a dowiecie się czegoś o Euro 2020 i naszej grupie eliminacyjnej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąteczka.